Jeszcze kontynuacja. Ktoś mi tam zarzucił, że zarzucił, to nie była krytyka, tylko takie spostrzeżenie, że ja przecież już od dawna jestem w tak zwanym, bez tego cudzysłowia rączkami, bo to po prostu <laughs> chyba jest w nie najlepszym guście według mnie. A więc ktoś tam zarzucił, że przecież ja już od dawna jestem w sukcesie, więc co ja teraz mówię o tej jakiejś manifestacji? No to ja Ci powiem, że nie konfrontuję się z tą wypowiedzią, tylko konfrontuję się ze swoim niezrozumieniem. Mianowicie ty myślisz, że manifestacja to się dopiero zaczyna, nie? W którymś momencie, że siadasz i teraz sobie postanawiasz, aha, no to ja teraz będę manifestować, bo ja się o tym dowiedziałam, że to jest jakaś gra, to jest jakiś zamknięty proces. Manifestujesz cały czas. Już jak widzicie, przygotowana do treningu. Jestem po trzech szklankach, zaraz będzie czwarta szklanka, ale, ale teraz wracamy do naszych manifestacji. Cały czas jesteś w procesie manifestacji. Wszystko, co widzisz, to jest twoja manifestacja. I dochodzi do takiego absurdu, że patrzysz w to lustro rzeczywistości, które jest wynikiem twojej manifestacji, gapisz się i stwierdzasz, że tam trzeba coś poprawić. Na tym cieniu trzeba coś zmienić. Tam, a przecież to jest już stary news. To jest przeszłość. To jest lekko opóźniony wynik twoich myśli, twojego postrzegania świata, interpretacji, twojej odpowiedzi na wcześniej, na wcześniej, bo tak naprawdę jest cały czas tylko teraz. Czyli w tym momencie powstaje nowy obraz, który dopiero pojawi się po pewnym czasie, czyli ta bezwładność. I teraz co ty możesz wymagać od tego lustra? Ten obraz będzie myślał o tobie dokładnie to samo, co ty. Jeżeli myślisz o sobie, nie jestem warta, no bo jeszcze kwestia stanu skupienia. W jakim ty jesteś teraz stanie skupienia? Czy ty jesteś galaretą bojącą się wszystkiego? To co się ukaże w twoim obrazie rzeczywistości? Zobaczysz galaretę. Jaki jest twój stan skupienia? Ja proponuję scal się. Zróbże skałę. Zróbże silną laskę, którą jesteś. Bridget, Kate Walker. Jesteś idealna, jesteś doskonała. Dlaczego podlizuje się twojemu ego? Ostatnio stwierdziłam, że to jest metoda. Dlatego, żeby cię wesprzeć w twojej inności. Jesteś inna, to pokaż to światu. Zobaczysz jakiś inny obraz. Co z tego, że może on nie będzie tak pasował do Matrixu? Co z tego, że może ujawnisz jakieś myśli, o których nie śmiałaś nawet marzyć, ponieważ byłaś wytresowana, zaprogramowana. Podaj łapkę, to on się uśmiechnie, nie? Czyli w tej energii.
Wiecie, o czym ja nawijam, że nie tylko o zdrowiu, bo to zdrowie to jest połączenie, bo również zdrowie o tobie pomyśli ok, kiedy ty myślisz o sobie zdrowo. Jeżeli ty myślisz o przepływach finansowych, że jesteś do tego zdolna, że to robisz, że jesteś w jakiejś drodze i ta droga jest fajna, że może jeszcze nie widzisz tych rezultatów, ale one są nieuniknione, ta woda ma tu być w tej studni, nie ma dwóch zdań. Wcześniej czy później zobaczysz, ale nie robisz tego patataj, tylko jesteś w tej energii żeńskiej, gotowa na wzięcie. Laska gotowa na wzięcie. Teraz wezmę sobie i wtedy dostaniesz. Tam nie ma tego wyczekiwania. Ale kiedy Pepsi? No ile będę biegać? Ile? Ja biegam latami, dziesiątki lat. Nie na temat w ogóle żaden biegam. Po prostu biegnę, bo wiem, że to mi pomaga wejść w płaszcz tożsamości o wyższych wibracjach. Chociażby z tego powodu biegaj. Może tutaj mniej pomaga, no bo to niestety tu znika, jak tu się, <laughs> jak tutaj, jak tu znika, to znika i wyżej. Ale to nic, luz, akceptacja. I co się dzieje w lustrze? Lustro mi mówi, jak najbardziej siur, olej, jest okej. Ale lustro mi samo tego nie powie. Żaden facet nie będzie miał na twoim punkcie obsesji, jeżeli ty nie będziesz miała obsesji na swoim punkcie. Przenośnia, metafora miłości. Jesteś absolutnie doskonałą boginką, która tutaj idzie przez świat. Pewne rzeczy musisz wziąć na klatę. Czy ja mówię, że to jest zajebiście być starą dupą? Absolutnie nie. Nie. Nie będę wam wciskać makaronu na uszy. No nie. Ale są zalety. Jak czapka niewidka. Nagle robisz się, rozumiesz, widać całą ścianę za tobą dokładnie i możesz przemykać. Przemykać i więcej obserwować. Są zalety, ale bardzo niewiele w stosunku do... Więc trzymajcie się swojej młodości, kochane, po prostu tam jest naprawdę gitarka. Bo ty to stwarzasz, rozumiesz? Stwarzasz kasę. Tylko żebyś nie myślała, że to będziemy mówić, bo zauważyłam, że miłośniczki Neville'a Goddarda sądzą, że to trzeba się położyć na tapczanie. Co najwyżej przytacza się historię, że Neville Goddard poszedł do teatru, stanął w kolejce i tam ktoś się zgłosił i podał mu bilet na operę. To była opera, zdaje się, na którą on marzył być na premierze. No, taki wysiłek to jesteś w stanie. Nie. Być tak, to tak. Ale nie z pozycji, że jesteś na chmurze, bo jeżeli jesteś na chmurze, no to po co się tutaj zalogowałaś? Ty, multidimension being, wielowymiarowa istota. Ty, turystka w czasie i przestrzeni, a ty się lądujesz tutaj w trzy D. Po co? Na jaki temat? No na temat, żeby pokosztować trzy D.
Że tu jest może zajebiście, tutaj może jest materia, tutaj może jest ten, wiecie, bo to są takie fajne spodenki i tu sobie można wypróbować. To jest taki Japończyk, współpracuje z Adidasem, żeby nie było, ja w ogóle nie znam tego Japończyka, nie znam Adidasa, nikt mi za to nie płaci, tylko ci powiem, że przyszłam do Likusa i mówię tak, Y trzy do Warszawy i mówię, gdzieś, podobno tu jest, bo nigdzie w Nicei nie mogłam tego kupić, wiecie, bo to Nicea jest zacofana totalnie, Francja jest zacofana, tam w Paryżu coś kupisz, ale reszta to są zaścianki, merostwa zagównione. A on mówi, no ale jest tylko jedna para, taka malutka, całkiem malutka, gdzieś tam wyciągnęli z dupy, gdzieś z zaplecza przynieśli. I słuchajcie, ta jedna para, no po prostu, no po prostu leży na mnie. Tak się ucieszyłam. No mam takie fajne do biegania i one są w środku takie jeszcze jakby takie milutkie. Więc ty coś wymyślasz, wymyśliłaś go, bo mówimy cały czas o tym S P, bo mówimy o tej mojej, moim e-booku Niekochana. Za, polecam ci. O, i to jest już marketing, tak. E-book Niekochana pokazuje w nim całą metodę, całą drogę. Załóżmy, że wszystko masz rozkminione, jesteś teraz we własnej wyobraźni. Czym jest wyobraźnia? Co przyciągasz? I dla kogo jesteś atrakcyjna? Czy jesteś dla zboczka atrakcyjna, dla pokurcza atrakcyjna, czy jesteś atrakcyjna? Rozumiesz, bo to ty wymyślasz, ale on też cię pragnie. Pamiętaj, że to wszystko, co widzisz, to jest twoja impresja, to jest twoja refleksja, to jest twoja myśl, która się ucieleśnia, bo tak to działa. W którym kierunku pójdziesz? W którym kierunku pójdą twoje myśli? I będziesz powielać cały czas ten schemat. To pan Dispenza mówi, tylko tak bardziej zawile i naukowo. Jesteś w autobusie i widzisz, Jesus, gdzie ja jadę, w którym ja kierunku jadę, gdzie ja zmierzam w ogóle? Czy ja chcę w ogóle z tymi ludźmi jechać? Nie żebyś narzekała na ludzi, ale oni są. I mówisz, stop, przystanek na żądanie, ja stąd wysiadam. No i ten on, to wszystko, co chcesz, to się nie wymanifestuje, jeżeli ty myślisz o sobie, ty nie myślisz o sobie obsesyjnie, że jesteś po prostu boska, bo jesteś. Manifestujesz cały czas. Manifestujesz świadomie, manifestujesz nieświadomie. Steve Jobs, ci wielcy manifestatorzy, manif- manifatorzy, <laughs> manifakerzy. Oni dlatego to robią doskonale, pomimo tego, że z poziomu całkowitego uśpienia, po prostu intuicyjnie, tylko dlatego, że wyskakiwali do przyszłości tymi marzeniami, tymi wizjami, wyobraźnią. Gość to wszystko widział i to się realizowało, bo wszystko powstaje wcześniej, musi zostać wyobrażone. Nic nie powstało bez wyobrażenia. Cały czas, ty też manifestujesz. Cały czas coś Pichcisz, cały czas coś podsmażasz, wysmażasz. Non stop. I dlatego to jest tak ważne, żebyś weszła w świadomą manifestację, bo tak to ci się wyświetla, jak idziesz jakimś dobrym nurtem, jeżeli rozwijasz wyobraźnię, jesteś taką aktywną działalnością. Ja nieustająco marzyłam o domach, o budowlach, jestem architektem. Nieustająco myślałam o koncepcji, jak już założyłam bloga, o jakichś takich najlepszych metodach, co dla ludzi tworzyłam. Przecież te cztery szklanki to jest moje opracowanie na podstawie wielu badań japońskich. Ja to gdzieś wyczytałam dwanaście lat temu. I to tak się odbywa w ten sposób. I to powstawało zgodnie z zasadami Neville'a Goddarda, potem jak się okazało. Patrzę, aha, no przecież ja najpierw byłam w wyobraźni. Ja najpierw to wszystko sobie mocno wyobraziłam. I to dzień w dzień, codziennie przed zaśnięciem. Widziałam moje domy, widziałam budowle, które projektowałam, widziałam całe programy zdrowotne i cały czas to robię, co nie znaczy, że pewnych dziedzin życia mniej manifestuję świadomie, dlatego że tym się w ogóle nie zajmuję. I teraz wróćmy do S P, wróćmy do specyficznej persony. Wszystko, co jest na zewnątrz ciebie, to jesteś ty wywalona na zewnątrz. To jest rzeczywistość, która jest tobą. W związku z czym ten koleś jest tylko i aż twoją koncepcją, twoją myślą, twoją przeszłością, refleksją. I ty, <laughs> mając taką opcję, że to jest twoja przeszłość, to są stare newsy, zaczynasz reagować na lustro. Zaczynasz się dziwić, dlaczego ten cień i chcesz zmienić cień, chcesz zmienić obraz w lustrze, żeby ten obraz, obraz w lustrze był dla ciebie dobry, kochający, miły, taki, umawiał się, przychodził punktualnie na randki lub w ogóle tylko o niczym nie myślał, tylko o tobie, słuchał cię i jeszcze gdzieś te skarpetki lokował w takim miejscu, jak ty sobie życzysz. Chcesz kontrolować obraz, który już jest przeszłością. To tylko nam się wydaje, tutaj w trzy D, że poruszamy się liniowo, że coś było przedtem, coś jest teraz, coś będzie później. Tak naprawdę wszystko jest teraz, wszystko jest teraz i kolejny raz i wszystko jest teraz. A tak naprawdę powinniśmy się zacząć poruszać dół, góra. Czerwone procesy jako baza przetrwania i lecisz do góry i lecisz ponad odwagę. Czego się boisz? Panicznie boisz się czegoś, co widzisz w lustrze, co sama stworzyłaś. Możesz zmienić wszystko. I ty dostajesz sraczki, czy on napisał es em es, czy on nie napisał es em es-a. Wrzucił coś na Instagrama, czy nie wrzucił. Z tego powodu, co już jest przeszłością, po drugie, to jest twoja koncepcja. Czy Chcę przez to powiedzieć, że nie ma chujków na świecie, że się nie rodzą? Oczywiście, że są. Można założyć, że są. Ale ciebie to nie powinno dotyczyć, obchodzić, dlatego że to robisz lewą nogą do lusterka. Wymyślasz ten cały świat. Jesteś tylko ty, Bridget. Oszalałaś. Kate Walker, grasz, grasz, grasz. I manifestujesz sobie jeden es em es, kiedy ty możesz wymanifestować dosłownie wszystko i to wymanifestowałaś i postawiłaś to rozstanie na swojej drodze i to wszystko. Jesteś skończenie idealna. Jesteś dokładnie taka, jaka masz być i nic więcej. W związku z czym możesz wymanifestować absolutnie wszystko. Myślisz tylko o tym, że jesteś z tego trzy D. Zapominasz o tym, że jesteś multidimension being. Jesteś wielowymiarową istotą. Jesteś boska. Po prostu doskonała. Codziennie wystrzelasz Rocket of Desire. To jest rakietę pragnień. Z drugiej strony, a nie z tej, gdzie siedzisz, że, gdzie go nie ma, gdzie czujesz, gdzie jesteś półpełna, jedną czwartą, jesteś ćwiartką. Jest, kochana, taka opcja, że możesz absolutnie wymanifestować wszystko. Ważne, żebyś o tym penisie, o tym gościu nie myślała źle, bo to jesteś ty. Bo zobaczysz tę separację, zobaczysz to w lustrze, zobaczysz to pomniejszenie w lustrze. Kapujesz? W swoim lustrze rzeczywistości to zobaczysz. Pomniejszenie, separację, kiłę, bo myślisz o nim źle. To jest tylko twoja wyobraźnia, to jest twoja tylko myśl. Pomyśl, że dobrze, to będzie dobrze. To, co zobaczysz w lustrze, to już jest przeszłość. To ma swoje spóźnienie, to jest ta siła bezwładności. Czy ty w ogóle to skumałaś, ten czaczek? Możesz naprawdę absolutnie wszystko, co jak wiemy, <laughs> wpędza cię do więzienia. Więzienia swoich możliwości, nie? No bo skoro możesz wszystko, a manifestujesz kupę i tak myślisz, że to jest trochę gówna i nawet nie możesz w to uwierzyć, że to ty wymanifestowałaś. To nie może być. To się nie dzieje. To nie ja. To ty. Jesteś cały czas wywalona na zewnątrz. Żyjesz cały czas w tym czasie liniowym i myślisz, to było wczoraj, to teraz jest dzisiaj, to będzie jutro. Cały czas jest teraz i teraz, i teraz, i teraz. I to, co widzisz w tym lustrze, to już jest zawsze przeszłość. Zawsze przeszłość. Jeżeli on cię zostawił, to znaczy, że ty wymanifestowałaś sobie to zostawienie. Jeżeli ty myślałaś o nim, że to jest chujek, dupek i tak dalej, to to jest twoje. To się odwzorowuje w twoim życiu, to ty jesteś troszkę dupek, troszkę chujek, troszkę taka. Nie warto myśleć o penisach źle. Nie warto myśleć o nich źle. Warto manifestować fajnych ludzi obok siebie. Ty, mając możliwości wymanifestowania dosłownie wszystkiego, że on zadzwonił, że on napisał es em es, a on gdzieś tam zrobił flaszkę i napisał po pijaku, bo nagle mu przyszła taka ochota. I nie bój się, pragnienie twoje marzy o tobie. To nie tak, że ty marzysz, a on nie. Nie, przecież to jest twój wymysł. Jesteś tylko ty. Na końcu, kiedy odkładasz widelec, to ze zdziwieniem konstatujesz, że jesteś tylko ty. I wyższym systemem świadomości, niższym. To nie to, że ocean składa się z kropli, że ty jesteś jednostką.
świadomości. Ty jesteś tutaj jednostką świadomości, bo jesteś tutaj graczem. Po to, żeby ocean poprzez ciebie doświadczył i ewoluował. A ty sraka z powodu es em es-a, jak ty możesz mieć gościa, możesz mieć każdego, nie wiadomo zresztą, czy chcesz tego, bo ty chcesz przeszłości, a przeszłości już nie ma, rozumiesz? Tak naprawdę ona jest teraz. W trzy D tylko rozumiemy czas jako przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. W rzeczywistości jest wszystko naraz. A przecież ty jesteś wielowymiarową istotą. Przecież ty jesteś turystką w czasie i w przestrzeni, życiową turystką. I czy chcesz manifestować, czy nie chcesz manifestować. I tak gotujesz tę zupę cały czas. To, co widzisz. Ale też to jest nauka. Nie można przejść od razu po pierwszej klasie do piątej. Także, moja kochana, tak naprawdę tak wiele od ciebie zależy, że jesteś boska i dlatego przed tobą jest divine love, boska miłość. Jesteś goddess. No, powiem więcej, <laughs> że ty jesteś God. Z tym się pogódź. Jaki es em es, jaki co, jaki co wrzucił na Insta, co cię to obchodzi? Przecież to ty robisz. I reagujesz na odbicie tego, co sobie wymyślisz, odbicie w lustrze. Nikt nie wie, co ty sobie w tej głowie myślisz. Nie ograniczaj się. Jedynym ograniczeniem jest twoje ograniczenie, twój termostat. Podejdź do termostatu, chwilę się zastanów i zwiększ zakres. Po czym daj enter, głośne enter, bo ty tego potrzebujesz, tego przyzwolenia własnego na ten płaszcz tożsamości, na te wibracje. To jest ta nowa zasada, że można zmieniać zasady. Spytamy się Tolle, czy rzeczywiście odczuwał tę ścianę, że dochodził do ściany. On się przebudził całkowicie, więc chyba nie doszedł do ściany całkowicie. Że nie wiadomo, czy, kiedy to się zaczęło, kiedy się pojawiła ta zasada, że można zmieniać tamte zasady. Kiedy poziom ewolucji tak wzrósł, jednostki świadomości, czyli twojej, że możesz teraz ustalać zasady, że praktycznie jesteś coraz bliżej źródła, a kanał, który otworzysz tutaj w tej grze, kanał energetyczny, potrzebujesz tylko tego enter, tylko tej konfirmacji, tego bierzmowania, tego jeszcze raz potwierdzam, tak. A jeżeli wsiadłam do złego autobusu, to właśnie jest nowa zasada, mogę zmieniać. Mówię stop, przystanek na żądanie. Ja lecę się przebrać. Ja chcę zmienić, chciałam powiedzieć, kaftan bezpieczeństwa. Kaftan bezpieczeństwa to jest ego. Ego, musisz z nim się jakoś ładnie rozprawiać. Musisz go cliwić. Ego to jest twój kaftan bezpieczeństwa. Został nałożony, żeby cię nie wywalono, nie wypieprzono ze stada, bo sama nie złowisz mamuta. No i to jest wszystko. I ty się cały czas odnosisz do odbicia w lustrze. Ty cały czas chcesz zmienić cień, nie zmieniając siebie.
A ty możesz naprawdę, ekstremalnie możesz. Ale jakże już się wywaliłaś w takiej opcji, jestem mała, jestem w stanie ciekłym, jestem w stanie ciekłym całkowicie, nie zestaliłam się, nie, ja jestem galaretą wystraszoną, jestem roztrzęsioną plazmą. Proszę się mi tutaj zestalić. Dać sobie troszeczkę czasu, bo ten obraz, to go widzisz, to nie jest z wczoraj, to nie jest z teraz. To jest stary news, a ty patrząc tam do tego lustra, raz, że tam coś usiłujesz zrobić, a dwa, że się do tego odnosisz. Specyficzna persona jest wymyślona przez ciebie od początku, więc myśl o niej dobrze. <laughs> Mogąc przesolić zupę, ty się będziesz przejmować, że jest popieprzona. Dodaj soli, będzie popieprzona i posolona. I się zaśmiej z tego, zaśmiej lewą nogą do lusterka, bądź gotowa na wzięcie. Najwyższy czas. Skończ z tym patataj, skończ z tym oczekiwaniem, skończ z tą energią męską. dwadzieścia procent do wypełniania pitu, do rozmowy z księgowym, do przybrania maski srogiej, jak dziecko jest krnąbrne, bo dziecko trzeba wychować, dziecku trzeba przedstawić troszkę groźby istnienia, bo dziecko czasami potrzebuje takiej drogi. Masz otwarty już kanał energetyczny ze sobą, ze źródłem. Cały czas gotujesz to, co widzisz. To jest przez ciebie wypichcone. Czy tego chcesz, czy nie, no to rób to świadomie. <laughs> No to lecimy z tym koksem. Bo jest tak, ja ci mówię, że po drugiej stronie oporu jest ten twój cel. Jest to twoje marzenie. W rzeczywistości ty już to masz. To wszystko już jest dla ciebie. To wszystko już jest w wirze. Kiedy tylko pomyślałaś, że pragniesz specjalnej persony, to wszystko już masz. To wszystko tam jest. Czeka tylko na ciebie, na dostosowanie się wibracyjne. Więc jak najbardziej siur. Ale co dalej? Co dalej? No więc jak już jesteś w tym po drugiej stronie, przestań się trząść, bo przecież to nie ma sensu, to jest nielogiczne. Tam się pojawi, tam jest to marzenie prawdziwe. Skup się na nim, zastanów się przez chwilę i zrób to enter, konfirmuj to, zabierzmuj to, zatwierdź to. Teraz zbliżasz się do osób, które już niosą to światło, słowo, które jest światłem. Oni się trochę przebudzili lub całkiem i się do nich zbliżasz, a ponieważ ciągle jesteś jeszcze nieprzebudzona, no to się oparzasz tym światłem, odpadasz. Ale znowu musisz się zbliżyć. W pewnym momencie znika strach przed światłem, znika strach przed oparzeniem i już jesteś wśród świecących, takich misyjnych, bo ty jesteś oczywiście również świetlistą istotą, jak najbardziej, i też postaw na bliss, postaw na świecenie, olej, glamour. Nie musisz błyszczeć. Błyszczenie zawsze prowokuje siły równoważące. Bliss, świecenie. Bądź błogosławiona, bo jesteś.
Bo jesteś błogosławiona. I to w ogóle nie ulega wątpliwości. I teraz jesteś tym sprawcą i jak sobie ty będziesz tutaj się wspierać tym, że jesteś sprawcą, że od ciebie to wszystko zależy, no to nie powiesz już ten dupek. Nie powiesz. To jest tak, jakbyś powiedziała sobie do lustra, ale pipko, wymyśliłaś dupka. Po cichu myśl i po cichu se twórz i po cichu sobie konfabuluj marzenie, uwierz w niego. I to powiem po raz setny. Oni, ci śpiący, manifestują dobrze, przypadkowo. Steve Jobs umiał super gotować, super gotować, zapiekanki robić. Ekstremalnie dobrze, bo miał je wyobrażone. Więc mówiąc dupek, <laughs> no to, to jakbyś powiedziała, <laughs> mówiąc dupek, to zobaczysz dupka w lustrze, kapujesz? To tak działa. I teraz ty się zbliżyłaś do mnie i myślisz, że ona strasznie głupio gada. No to napiszemy coś o jej nosie, o jej chudości, grubości. Napiszemy coś świadczące o tym, że chcesz kontrolować, że jesteś uśpiona, że nie masz w ogóle dalej pojęcia, o co kaman w tym wszystkim. Ale to nic, dobrze, że przyszłaś. Ja cię witam serdecznie, ponieważ na początku jesteś właśnie kimś takim. Na początku jesteś trolem. Potem, jak dostaniesz pstryka w nos, zamieniasz się w lurkera. Przychodzisz, nie roz-, nie wiesz, dlaczego cię to wciąga. Nie rozumiesz dlaczego, ale przychodzisz. Czujesz, że możesz się oparzyć, że słowo jakieś świeci, świeci ci prosto w oczy, ale przychodzisz. I potem nagle piszesz komentarz, który wzrusza mnie do łez. Nie mogłam cię słuchać, nienawidziłam cię. Po prostu byłaś nie do zniesienia. To nie o to chodzi, że ta miłość zostanie na zawsze. Proszę cię o zostawienie uśmieszku, buźki, serduszka, no co tam chcesz? Homofon, muszka C C, bo pisze się C C. Ślad węglowy, węgiel, węgiel. Proszę, zostaw cokolwiek. Tak czy inaczej ci bardzo dziękuję, że jesteśmy w tym sosie, w tym sosiku tutaj, bo jesteś tylko ty. Ja jestem tylko tobą wywaloną na zewnątrz. Bye, do szybkiego!